Dzień dobry!
Dnia 13 lutego w naszej szkole odbyły się drzwi otwarte.
W godzinach popołudniowych gościliśmy i oprowadzaliśmy rodziców z dziećmi, które niebawem rozpoczną naukę w szkole podstawowej.
Czekało na nich wiele atrakcji, takich jak doświadczenia w pracowni chemicznej, tor przeszkód na bloku sportowym, pyszne ciasta i ciasteczka w kawiarence, ciekawe książki i kolorowanki w bibliotece, próba nawiązania rozmowy z papuszkami i możliwość trzymania na rękach świnki morskiej.
W salach klas młodszych dzieci mogły wziąć udział w zabawach, a w świetlicy zagrać w gry planszowe i zobaczyć, jakie zajęcia czekają na dzieci po lekcjach.
Każdy mógł się sprawdzić, rywalizując przy stole do tenisa stołowego.
Nie lada atrakcją była szkolna kuchnia, w której można było obserwować uczniów przygotowujących sernik i szarlotkę. Dziękujemy za odwiedziny i zapraszamy we wrześniu.